Siemanko widzowie, pojawiło się sporo nowości serii Speed Champions na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, więc w tym materiale przyjrzymy się im nieco bliżej. Zapraszam do oglądania. A w tym materiale zobaczymy dziesięć bolidów, dziesięć zestawów z Formuły jeden, które dostaniemy już pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku z serii właśnie Speed Champions. Cena katalogowa tych bolidów została ustalona na poziomie stu dziewiętnastu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy, a startujemy bolidem Ferrari w kolorze oczywiście czerwonym. Zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści dwa będzie składał się z dwustu siedemdziesięciu pięciu elementów, a w zestawie dostaniemy jedną minifigurkę i jak podejrzewam, te minifigurki nie są spersonalizowane z żadnym z kierowców, tylko dostajemy tu po prostu minifigurkę kierowcę bolida. Przechodzimy do kolejnego zestawu, kolejnego bolidu, którym jest Mercedes. Zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści cztery będzie składał się z dwustu sześćdziesięciu siedmiu elementów, no i również dostaniemy tu jedną minifigurkę. Przechodzimy do kolejnego już bolidu, trzeciego, Aston Martin. Jest to zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści pięć, a zestaw będzie składał się z dwustu sześćdziesięciu dziewięciu elementów. Przechodzimy teraz do Red Bulla, czyli Red Bull Racing. Zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści trzy, który będzie składał się z dwustu pięćdziesięciu jeden elementów. Kolejnym bolidem, który dostaniemy, jest Visa Cash App. Mamy tu również polski akcent polskiego sponsora, jakim jest Orlen, a jest to zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści sześć, a zestaw będzie składał się z dwustu czterdziestu ośmiu elementów. Kolejnym zestawem jest Kick Sauber. Mamy tutaj bolid. Zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści siedem będzie składał się z dwustu pięćdziesięciu dziewięciu elementów. Kolejnym zestawem, kolejnym bolidem Alpine Team mamy tu zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści osiem, a ten zestaw będzie składał się z dwustu pięćdziesięciu ośmiu elementów. A kolejnym zestawem, który dostaniemy z Williamsa, czyli również można powiedzieć już jakiś tam czas temu, polski akcent Robert Kubica, zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście czterdzieści dziewięć będzie składał się z dwustu sześćdziesięciu trzech elementów. No i można by tutaj próbować podpasować właśnie Roberta Kubicę w nowym bolidzie jako minifigurkę. Kolejnym zestawem jest bolid z Haasa, zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście pięćdziesiąt, który będzie składał się z dwustu czterdziestu dwóch elementów. No i moim zdaniem dla mnie jest to najładniejszy bolid, który dostaniemy z tej fali, z tej serii właśnie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Osobiście jest to bolid, który podoba mi się najbardziej. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, który waszym zdaniem bolid jest najlepszy.
Przechodzimy do kolejnego, ostatniego już bolidu, który dostajemy, czyli lidera tegorocznej edycji Formuły jeden. Jeżeli chodzi o klasyfikację konstruktorów, mamy tu bolid McLarena, zestaw o numerze siedemdziesiąt siedem dwieście pięćdziesiąt jeden, a ten bolid będzie składał się z dwustu sześćdziesięciu dziewięciu elementów. No i na koniec jeszcze Exclusive Pack, można to tak nazwać, czyli duży zestaw o numerze sześćdziesiąt sześć osiemset dwa, w którym znajdziemy wszystkie dziesięć bolidów w jednym zestawie. Cena póki co jeszcze nie jest znana, prawdopodobnie będzie to tylko i wyłącznie ekskluzywny zestaw, który dostaniemy na Amazonie prawdopodobnie. Ciekawy swoją drogą, czy będzie je szło dostać, czy będzie szło ten zestaw dostać w Lego Store. O tym przekonamy się już w przyszłym roku. W każdym razie za taki zestaw, gdzie będą wszystkie bolidy, będziemy musieli zapłacić prawdopodobnie około tysiąca dwustu złotych. Więc tak prezentują się wszystkie bolidy, które dostaniemy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z serii Speed Champions. Dajcie znać w komentarzach, który waszym zdaniem jest najlepszy, a w tym materiale to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!